Eh sì, dai, le due orine. Bene, bene, anche meglio.
Adesso più stabile in casa di.
Tylko trochę na spróbowanie. I o te inne wina można poprosić po degustacji, na którą jesteśmy zaproszeni i od której rozpoczynamy ten postój. Po degustacji wina będzie czas wolny, także będzie czas na zdjęcia, skorzystanie z toalety.
Czekaj, teraz film.
Kupować, nie kupować.
Marysia.
Nie na doła, nie, a masz drugie? Ale fajnie, wiesz co, Darek? To miało być tyle do robienia.
Się do mnie.
Nic nie słucha, tak to jest z tymi mężczyznami.
Wulkan La Corona.
Wrong people.
Ale umiem to wykorzystać, nie? I zrobili ośrodek turystyczny, nie? Super. Każdy ma taką fajną sobie.
Claro, todos los hombres son bicharracos grandes. Nada más que cuando van a pagar, no van a pagar lo arriba. Van a encontrar a mí para pagar la parte de abajo, ¿no?
Mariusz.
Żebyś miała dobrze.
Będzie widać, jest ciemno.
Za dużo ludzi.
¿Dónde está? Ah, ya vi.
Rozwalić na kilka części, to będzie.
Zatrzymaj się chwilkę. Mówię, idź i zatrzymaj się.
No, ale nie, teraz chcę na tle jeziorka.
No tak, po prostu zrobię.
So, und wenn man hier davor steht, schauen Sie mal rechter Hand, da ist eigentlich der meiste Strom dran, da kann man eigentlich auch richtig stark sein. Erst wenn hier wirklich fertig ist, ob das jetzt was genießen war oder ein Kaffee oder sonst was. Da kann man steht nicht. Aber das will ich erst nicht.
Bo jeszcze po tym spadam, bo tam pani już czeka. U góry, wiesz? Pomachaj i posłuchaj tego, nie? Fajnie.
Uwieczniłem panią. Będzie pani na wszystkich zdjęciach rodzinnych.
To wygląda tak jak śnieg przysypane śniegiem.
Prawda? To tak wygląda, nawet na zdjęciach to wygląda, jakby to było jaskinia taka lodowa.
Aha. Kręć to.
Żeby pani z góry mogła też zobaczyć. Zapraszamy. Zapraszamy do nas. Proszę Państwa, po pierwsze, jak ja się odsunę, to tu będę prosiła, żeby tutaj trochę było przestrzeni wolnej, żeby pani z góry mogła to też zobaczyć. I to, co mamy tutaj, to dziura głębokości około 2 metrów. Temperatura w dole osiąga 200-250 stopni Celsjusza. By ją udowodnić, wrzucimy tą suchą roślinę, która rozpali się w parę sekund po dotknięciu jej z gorącymi kamieniami w dole. Gdy się rozpali, proszę uważać na ogień i dym. Jest wiecznie i wydaje mi się, że Państwo są na linii ognia. Ale nie wolno uciekać tu.
Zostać na
Tak, żeby pani mogła to zobaczyć. Właśnie tu nie. Proszę Państwa, tam zostawiamy tą pół metra.
Ola!
Proszę Pani, to jest ta przestrzeń, której proszę nie stawać.
Ciekawiej będzie z wodą. Po co to palić?
Mogą Państwo tam zasłonić. Jak już będziecie podchadzani, będą gotowe zdjęcia, to wchodzimy wyżej.
Wodę.
No i co, już mamy kręcić te filmy, czy jeszcze nie?
Ale to tutaj mnie będą. Proszę Państwa, to 1000 stopni Celsjusza. By ją udowodnić, wlejemy wiadro wody do jednej z rur, po czym w parę sekund powstanie sztuczny gejzer. By zrobić zdjęcie, to będzie ta trudna sprawa. Gdy pan wleje większą ilość wody, liczymy raz, dwa i na trzy robimy zdjęcie. W ten sposób być może się uda. Ja nie obiecuję, bo czasami jest szybciej niż na trzy. I proszę nie podskakiwać wraz z gejzerem, bo wtedy to już na pewno nic nie będzie. Mamy jedną szansę. Ja się odsuwam, bo ja nie chcę na zdjęciu. Ja łatwo przesłaniam ten gejzer.
A to mały.
Gotowi?
Kręcisz?
Toaleta, zdjęcia.
Naturalny grill.
Pierwsza część dla panów, drugie dla pań.
No rzeczywiście trochę ciepławo.
Zaglądała.
Widać to czerwone.
A tam
Timanfaya miały charakter szczelinowy. To znaczy, że otworzyła się szeroka, kilkukilometrowa szczelina, z której wypłynęła ogromna ilość lawy. Wypełniła ona depresje i nierówności terenu, tworząc praktycznie płaski obszar. Stożki wulkaniczne powstają przez ułożenie materiału wokół punktu erupcji. Mimo dużej ilości stożków i otworów wybuchowych na Timanfaya, przeważają tutaj coladas, równinne obszary lawy. Z kraterów wypłynęły liczne jęzory lawy, które łącząc się ze sobą utworzyły rozległe morze lawy zajmujące
No co dzień było.
Tak.
Za każdym razem, gdy ludzie myśleli, że ogień w wulkanie wygasł, otwierały się nowe szczeliny i wybuchy odzyskiwały siłę. W historycznym manuskrypcie księdza z Jajsa czytamy:
18 października 1730 roku i przede wszystkim różnorodne porosty i rzadkie gatunki owadów nocnych, żywiące się mikroskopijnymi cząstkami przenoszonymi przez wiatr. Chodzi tu przede wszystkim o chrząszcze i świerszcze, prawdopodobnie bardzo podobne do tych pierwotnych, które przybyły na wyspę wiele milionów lat temu, gdy Lanzarote wyłoniła się z oceanu. Największe znane tu zwierzę to padlinożerny ptak zwany
Ja mówię, że się wszystko odbija wszędzie.
To jest krater.
Pieczara.
Brudne te szyby jak cholera.
Zielonym kolorem.
No pani teraz się
Nie wiem, czy tutaj nie ma tego mega wulkanu. Coś mi wydaje, że chyba też podobno w Europie właśnie będzie. Kilka tych na terenie Polski też jakieś jest. Wybuchnie to kiedyś wkrótce.
Spotkać tu zwierzęta A flora reprezentowana jest jedynie przez sucholubne rośliny kolczaste. Widać to w Dolinie Spokoju, gdzie wydaje się, że niewyobrażalny żar zatrzymał tutaj czas. Materiał, jaki tu przeważa, to popiół wulkaniczny, który wydostał się na powierzchnię podczas wybuchów.
Samochód. A, samochód.
Jego faktura odróżnia się znacznie od strumieni magmowych, które widzieliśmy w Morzu Lawy. Na tym obszarze bardzo mało roślin zapuszcza korzenie i nawet porosty należą do rzadkości.
Nawet nie widać jezdni. Nawet nie widać jezdni, tak blisko jedzie.
Wulkany Parku Narodowego Timanfaya powstały na skutek wylewów magmy bazaltowej i są w pewnym stopniu podobne do tych znajdujących się na Hawajach. Z tego rodzaju wulkanów wypływa duża ilość lawy i wyrzucana jest spora ilość popiołu na wysokość paruset metrów, który przenoszony przez wiatr układa się wokół epicentrum wybuchu. U podnóża
Całkiem blisko, to wtedy się nie odbija.
Nie się.
No.
Wolałeś się dalej takiego małego piecyka miała
Mhm.
Dobra, dobra.
Dobra.
A,
Nie.
W jednym z tych kraterów
Nazwa tego miejsca pochodzi od pustelnika Hilarego, który mieszkał tu przez ponad 50 lat jedynie w towarzystwie swojego wielbłąda. Mówi się, że Hilary zasadził tutaj drzewo figowe, które mimo że się przyjęło, nigdy nie wydało owoców, gdyż żaden kwiat nie wytrzymywał ciepła, jakie biło tu z ziemi.
Te groty są faktycznie niezłe. Uważaj, Tomek, uważaj, uważaj.
Sobie kupię.
Co?
No.
Tylko taka, co by mi się zmieściła na tym.
To za mało.
Za małe.
Coś wybrałaś dla siebie?
Nie, nic nie wybrałam, nic mi się nie podoba.
Nic ci się nie podoba?
Nie.
Dlaczego?
Nie mam pieniędzy.
<laughs> No to zrozumiałe.
No.
Wracamy powoli na dno.